Dedam, dedam, dedam.
A u mnie jest Steven Maskina.
Ała, ała, a, u, a, a, u, a.
<laughs>
Ubeczeka, a, u, a, a, u, a, a, u, a.
Ej, co on dał za linka? A nie, to nie on. Ej, polski Brema mnie ciśnie! <laughs> No! Skin Brema się umie klepać pierwszy raz.
A jak ja bym sobie zrobił skin Brema?
<laughs> Ja sobie sam zaraz. Napisz mu, żebyś to była. Easy jest. Kurwa mać, nie, no to za chuj. S, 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 S. Easy. Bo jak nie miota.
Miód, to nie, miód,
Ej, mamy tego F osiemdziesiąt pięć jest dobry?
Ja gram na normalu.
Ja też gram na malu, ale dobry jest.
Nie wiem, nie grałem na nim.
Kurwa, ja nie no, mam dość tych no namesów powoli. Weź kubek, bo tutaj jakieś no namesy mnie wchodzą. Nie chcę sfokusować.
Ja na Arurze wszystkich biję.
Ile masz koksów?
Zobacz na mój ryj, jak ja będę teraz.
Mm. Siemaneczko, jestem Anteko, dzisiaj zaprezentuję... O, zaprezentuję wam dzisiaj.
Coś ci się <laughs> nie udało.
Ja pierdolę, jaki fokus.
O kuźwa. Ile masz jeszcze koksów i refów?
Ej, on nagrywa, on nagrywa, dawaj na niego fokus, on nagrywa.
On ma co?
Nagrywa ten Kalio, bo pisał na czacie. Ka Kali, tak on nagrywa. Będziemy sławni, Elno.
Ja na ar aurze.
<laughs> Jaki koks.
Arła!
On ma jakiś on siedmiu koksów pierdoli. I crasha ma! Liczio crash! Liczio crash!
Typ malagi. Dojazd.
Altuje chyba. Tak ci to nie... Jak z nim koksa będę altował, okej?
Po co?
Okay?
Polizał.
Ej, padły ci jakieś dwa sety na high playu?
Nie.
Mi, <laughs> mi chyba tak, ty pamiętam sam.
Mi set pada.
Bo zjem sobie twój dużo refów. Ja pierdolę mi się...
Zjadłem koksa na pół serca, bo włączyłem flya.
Ej, patrz jakie chuje fokusują mnie, kurwa, w dziesięciu chyba. Ja pierwszy myśl ten fokus? Po jaki fokus, kurwa?
Ja wszystkich na aurze tu klepię. Hełmu nie mam, no nie.
Ja ultuję. Czekaj.
Czekaj.
Ale nie ten.
Czekaj.
Tylko widelca potrzebuję. Daj tamto.
Ej, chuje mnie fokusują, a ja sobie chcę awczyć. Mam na zmianę shit. Na deda.
Ja już koks, re, koksów nie mam.
To daj mi się. Ej, kurwa, ja każdego klepię, nie widzę nawet kogo. Czy to ty, czy to ja, czy tam chuj wie kto. Kubeczek masz, masz...
LOL, wyleciałem!
Ale kwart!
Na flyu.
Lol. O, są coś. Nice.
Trzy sześćset ranku. Najsik.
Kubek! Siema.
Robię ci oszusta w Steamie.
A ty masz koksa? <laughs> Nie! Weź, Kubek! No weź! Jak, jak ty tą aurę podkręciłeś? Kubek, jak ty tą aurę podkręciłeś, że tak się klepiesz, Eldo? Weź! Nie klep! Włącz Kubek antyknoka. Kubek, coś ci padło chyba.
O kurwa!
<laughs> Ile masz H P?
Jedno i pół.
Ej, Kubek, weź, czekaj, ja ci dam moje. Ej, nie uraj, dam ci moje. <laughs> Chuj ci w dupę. Jaki hardcore! Ty jak ma... Ej, jak, jak można być minus, co, minus chyba tysiąc ileś?
Nie wiem. Trzeba cały czas zadać. Byłoby fajnie, gdyby cię zabił.
<laughs> Ej, dam mu się...
Ej, sorry! Arła, arła mi się odpaliła, sorry, sorry chłopaki, sorry! Nie chcę was klepać, ale arła! Arła! Ej, arła, arła, no nie! Ej, ten typek ma arłę chyba.
Ty, ty chuj to nie jest zasrańcu. Ty, czemu ci tu jest Kubek?
Nie wiem, bo to, to jest gówno.
Ej.
Kurwa mać, polizałem!
Ej, co by się stało, jakbym ci topał na high playu?
Dostałbyś bana?
A czemu bym dostał bana? Jestem grzecznym graczem, ja rzadko cheatuję.
Bo jesteś pewien.
A ty freak, co mi chuj ci w dupę.
Antko jeden trzy trzy siedem E z rąban.
Kurwa, weź off, to zjebie. O kurwa, <laughs> ja pierdolę!
Lizu, Lizu!
<laughs> Na ilu?
Na jednym.
Kurwa, mogę ci... Hito, hituję cię, Kubek tego. Ej, patrz, on odpal! Odpal, odpal, odpalaj antyknoka! Co się z nim pierdolisz?
Widzisz na mnie?
No widzę. Odpal, odpal antyknoka.
Dobra, odpalam wszystko.
<laughs> Weź, nie dodaj do friendów, ja cię lubię. Ej, kurwa, ta mułka mnie wkurwia ciągle. Ale z niego. By typek do mnie nie mógł podejść. Jak mam robić, by typek nie mógł do mnie podejść? Powiedz mi swój sposób.
Musisz być dobry.
No ale jak muszę być dobry? Jak to mam się wyskilować?
Ty powijadę same kryty. Aha. Ja sobie włączę autoregen.
O kurwa, bo mnie kurwa według chuje dojechać, czaju. Kubek, ja chcę być taki dobry jak ty, łuszczu.
Modules auto.
Nauczysz mnie?
Czekaj, reg.
Ej, kurwa, ten debil ciągle z nami siedzi.